Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj gościem studia w Polityce kropka p l jest Wiktor Świetlik, felietonista tygodnika Sieci oraz naczelny dwutygodnika Koncept. Ja się nazywam Dorota Łosiewicz. Witaj, Wiktor.
Dzień dobry, a ja się nazywam Wiktor Świetlik, jak już Państwo usłyszeliście.
Porozmawiamy dzisiaj o pewnej sprawie, która nieco umknęła uwadze opinii publicznej. Mianowicie chodzi o depeszę gratulacyjną, jaką do Watykanu wysłał premier Donald Tusk. Przeczytam Państwu fragment tej depeszy. Pragnę jednocześnie zapewnić Ojca Świętego o woli i gotowości Polski do dalszego umacniania więzi i współpracy ze Stolicą Apostolską w obronie kultury chrześcijańskiej w Europie i na świecie. To słowa Donalda Tuska skierowane do papieża Franciszka. Jednocześnie Polska wprowadza program refundacji in vitro. Mamy walkę o ustawę o związkach partnerskich. Jak to się ma do siebie? Czy to jest hipokryzja, obłuda?
No, to, to wręcz wiernopoddańczy adres, ja bym powiedział, ze strony pana premiera.
Jak to w ogóle nazwać?
I myślę, że to, to jest dobry obraz, generalnie rzecz biorąc, funkcjonowania Donalda Tuska, który z jednej strony deklaruje e, właściwie no, wolę prawie że prowadzenia krucjaty na rzecz rechrystianizacji świata, a z drugiej strony, no, oprócz tych rzeczy, o których, o których pani redaktor wspominała, to przypominam, że generalnie rzecz biorąc mamy na przykład w tym momencie w Polsce generalny problem potwornego ataku na, na katolików, na Kościół. Donald Tusk ani jego ludzie ani nigdy nie kiwnęli palcem w tej sprawie. Nie mówię o Jarosławie Gowinie, który stanowi wewnętrzną opozycję, prawda, ale sam Donald Tusk nigdy nic nie zrobił. Co więcej, Donald Tusk często atakował biskupów. Z drugi, na drugą nóżkę, bym powiedział, podkreślał swój antyklerykalizm, czy swój, swój dystans, tak? Mówił, że nie będzie klękał przed biskupami i tak dalej, i tak dalej. No, pragnę przypomnieć, że najlepszy kumpel dziennikarski Platformy Obywatelskiej no, w tym momencie zastąpił Jerzego Urbana, publikując jeszcze bardziej właściwie agresywne treści antyklerykalne niż Jerzy Urban, mówi o Tomaszu Lisie, prawda? No i to jest jakby wielki przyjaciel władzy i jakoś z jednej strony Donald Tusk może chodzić na bankiety, gdzie, jakieś tam nagrody, gdzie przychodzi z maskotką Tomasza Lisa, a z drugiej strony, gdzie Tomasz Lis publikuje okładki, w których, nie wiem, no na przykład sugeruje się księżom pedofilię i tak dalej, tak?
Mhm.
Właściwie atakuje się cały Kościół, a z drugiej strony pisze wiernopoddańcze adresy do, do papieża. I co to oznacza? Czy Donald Tusk jest klerykałem, czy jest antyklerykałem? To jest tak samo jak z liberalizmem Donalda Tuska, jak z patriotyzmem Donalda Tuska, jak z jego orientacją w polityce zagranicznej, jak ze wszystkim.
No właśnie.
Donald Tusk jest naraz tym i tym, zależnie od tego, z kim rozmawia, jest takim, jak w filmie Woody Allena był taki Zelig, prawda, który zależnie gdzie poszedł, to się dostosowywał do ludzi wokoło. Więc Donald Tusk tak samo się stara dostosowywać do okoliczności i do otoczenia, w którym akurat funkcjonuje, bo tak naprawdę jest premierem bezideowym, bez pozbawionym światopoglądu. Zdaje się, że ma dosyć antyklerykalne poglądy, no tak prywatnie o tym wspominał Janusz Palikot i warto, trzeba pamiętać, że politycznie Tusk wyhodował Palikota, prawda, czyli największego antyklerykała w historii trzeciej R P.
No właśnie. No właśnie.
No i w gruncie rzeczy jest to najbardziej antyklerykalny rząd w historii trzeciej R P.
No właśnie, prawica mówi często o nim, że pozostał tym antyklerykałem, który był, tylko po prostu przywdział maskę na czas wyborów, żeby sięgnąć po konserwatywnych wyborców.
Natomiast... Mhm. No, tak. Znaczy, tak wszyscy politycy robili, no, przy, przy, lewica ta postkomunistyczna też tak zrobiła, natomiast no, w przypadku Donalda Tuska to jest już rzeczywiście taka zupełna schizofrenia, bo on zależnie od do kogo idzie, to mówi coś innego. Ja uważam, że naprawdę takie e, analizy czy o stosunek Donalda Tuska do Kościoła albo do czegokolwiek innego, do podatków i tak dalej, to nie ma znaczenia. Jest mi obojętne, jakie ma poglądy Donald Tusk. Ważne jest, co robi. A robi to, co w danej chwili mu się opłaca. To jest czysta partia władzy, która jest skoncentrowana tylko na aparacie, tylko na aparacie władzy. No ale powiem szczerze, że jeżeli miałbym e, powiedzieć, co symbolizuje czasy te e, rządów P O, jeżeli chodzi o stosunek do Kościoła, to niestety raczej, e, raczej okładki tygodników zaprzyjaźnionych z władzą niż, e, niż to, te adresy, adresy do papieża.
No właśnie jeszcze słowo może o tych tygodnikach zaprzyjaźnionych z władzą, bo Tomasz Lis dostał właśnie nominację do Hieny Roku za jedną z okładek Newsweeka.
Mm. Mhm.
To jest zasłużona nominacja?
Znaczy powiem tak, i wiadomo, że mam bardzo krytyczny stosunek do Tomasza Lisa i do tego, co Newsweek robił. Tak jak mówiłem, no Tomasz Lis zastępuje Jerzego Urbana, natomiast no, jest zarazem mniej inteligentny od Jerzego Urbana, za to bardziej agresywny, tak bym powiedział.
Mhm.
Natomiast nie zmienia to faktu, że ja nie, nie, nie byłem nigdy wielkim, wielkim zwolennikiem tej nagrody. Właściwie również tej fundu- w, w tej strukturze Stowarzyszenia Dziennikarzy Polskich funkcjonuję jako dyrektor Centrum Monitoringu Wolności Prasy i szczerze mówiąc, dlaczego ja nie jestem wielkim fanem tej nagrody? Ponieważ należałoby ją przyznać naraz bardzo wielu dziennikarzom i to powiem szczerze, po obydwu, często, w wielu sytuacjach po obydwu stronach barykady. Nie zmienia to faktu, że, nie zmienia to faktu, że no, generalnie rzecz biorąc, Tomasz Lis nie jest na pewno wzorcem, wzorcem dziennikarza. Przypominam, że kilka razy przypom- przyznawano mu tytuł dziennikarza roku, no co jest w ogóle śmieszne i z perspektywy tego, co dzisiaj robi. I na pewno bliżej, moim zdaniem bliżej mu do, tego, do, te, do tej nominacji, którą przyznała mu, przyznało mu Stowarzyszenie Dziennikarzy Polskich, niż do dziennikarza roku. Chociaż tak jak mówię, ja nie jestem wielkim fanem tej nagrody.
Dziękuję bardzo za tę rozmowę. Gościem studia w polityce kropka p l był Wiktor Świetlik.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję ślicznie.